Sam mistrz horroru Alfred Hitchcock. Na początku mieliśmy więc trzęsienie ziemi, a potem napięcie stale rosło. Rozpoczęło się od ataku gospodarzy. Dwunasta minuta, kapitalna kombinacja zakończona strzałem Thiago Motty. Brazylijczyk wyleczył kontuzję, powrócił do składu i pokazuje, że jest w Genui zawodnikiem niezastąpionym. Jeżeli kibice gospodarzy pomyśleli, że teraz już będzie lekko, łatwo i przyjemnie, to szybko wyprowadził ich z błędu Giuseppe Biava. Obrońca Genui dwukrotnie zobaczył żółty kartonik i już w trzydziestej minucie mógł powędrować pod prysznic. Gospodarze grali osłabieni. To szansa dla Fiorentiny, ale atakuje osłabiona Genoa. Raffaele Palladino, trzydziesta ósma minuta. Dziesiątka lepsza od jedenastki. Genoa prowadzi już dwa do zera. Mesto pokazał po prawej stronie plecy najpierw Donadelowi, później Dainelliemu, a całą akcję spokojnie zakończył Raffaele Palladino. Można prowadzić grając w dziesięciu dwa do zera. Można jeszcze podwyższyć ten wynik. pięćdziesiąta szósta minuta i rzut karny, a dodatkowo żółta kartka dla Gamberiniego. Piłkę ustawia oczywiście Diego Milito i już za chwilę Argentyńczyk cieszy się ze swojego piętnastego gola w sezonie. Lepszy jest tylko Marco Di Vaio z Bolonii. Jeśli ktoś myślał, że już jest pozamiatane, to się grubo mylił. Mieliśmy rzut karny dla Genoi. Mamy także jedenastkę dla Fiorentiny. Adrian Mutu daje sygnał, że nie wszystko jeszcze stracone. To była sześćdziesiąta minuta spotkania. trzy do jednego dla Genoi, ale rywale mieli jeszcze trzydzieści minut, a Adrian Mutu postanowił kontynuować swój show. Jak zaraz zobaczymy, Rumun miał sporo szczęścia. Piłka odbita rykoszetem od jednego z obrońców kompletnie zaskoczyła brazylijskiego bramkarza gospodarzy Rubinho. trzy do dwóch. Szybko jednak upływały minuty, aż nadeszła dziewięćdziesiąta. Goście rzucają do walki wszystko, co mają najlepsze, a niewątpliwie najlepszym ich graczem tego wieczoru był Adrian Mutu. Klasyczny hat-trick Rumuna. Bramki strzelane w sześćdziesiątej, osiemdziesiątej i dziewięćdziesiątej minucie ratują jeden punkt Fiorentinie.